Witam wszystkich serdecznie, tu Olo. Dzisiaj na materiale będzie przesyłka z ZA-PAS Knives. Będziemy robić rozpak tutaj tego Mystery Boxa, bo tak naprawdę nie wiem, co tutaj w środku się znajduje. Parę dni temu pod jednym z moich materiałów o nożu W Z dwadzieścia pięć pojawił się wpis, że właśnie tutaj można coś takiego u nich kupić. Dodatkowo tam zdaje się jest jakiś kod na to, max chyba piętnaście i tam jest jakaś zniżka, do, do, którą po prostu możecie sobie wykorzystać. Tak? Nie wiem, czy to jeszcze działa. Jak działa, to napiszcie w komentarzach, czy to działa. W każdym bądź razie zarejestrowałem się na stronie i oczywiście dokonałem zakupu tego Mystery Boxa. Razem z tą zniżką zapłaciłem dwieście czternaście złotych i dwadzieścia groszy, więc spoko, nie? Tym bardziej, że w środku znajdu-, znajduje się nóż, który powinien wartością, który jest wyceniony na czterysta złotych. Więc fajnie to wygląda. Widziałem już kilka takich przesyłek na innych kanałach właśnie z zapasu i było tam różnie. Czasami był to jeden nóż, czasami były to jakieś dwa noże. Zresztą tak jak sobie możecie poczytać opinie o tym produkcie, tam na dole są recenzje pod tym Mystery Boxem, zdaje się, to tam ludzie piszą właśnie przeważnie, co dostawali albo co tam w środku ogólnie tak było, tak? Więc sobie można tutaj, że tak powiem, się zaczerpnąć informacji. Słuchajcie, ja nie pisałem, że mam kanał czy coś takiego, więc tutaj nie jest, że tak powiem, w środku jakiś tam ekstra fajna rzecz, która specjalnie dla mnie została wysłana, żebym ja wam pokazał, ale napisałem, żeby tutaj, zobaczcie, w uwagach nadawcy prosiłem, żeby tutaj to pisali, czy tam wydrukowali, czy coś tam zrobili, że to jest rzut oka, tak, żeby to po prostu, żeby po prostu taki dopisek zrobili, tak, więc ja tego nie zrobiłem, <laughs> to zostało tutaj na-, zrobione przez osobę, która wysyłała, kompletowała to zlecenie, więc spoko, tak. Tak jak widzicie, przesyłka zaklejona, oklejona skreczem i już to otwieramy. Otworzymy sobie to takim kichonkiem. Oczywiście tutaj mamy clip pointa, więc zajrzymy sobie, co tutaj w środku się znajduje. Jeszcze troszkę, troszkę mocniej tutaj trzeba będzie pociągnąć. No, skrecz jest dosyć takim niewdzięcznym materiałem do otwierania. Zawsze mam problemy właśnie ze skreczem. Jaki nóż by ostry nie był, tak, zawsze są właśnie problemy, ale zobaczymy. Trochę tutaj to pudełko zjechałem, tak jak widzicie.
Słuchajcie, ZA-PAS jest to firma taka mm, rodzinna, z tego co wyczytałem, no i to jest firma polska przede wszystkim, oni tutaj są polską marką, co jest dosyć fajne i ja się cieszę, wspieram. Tak ostatnio pamiętam, że dochodziłem do wniosku takiego, że, że po prostu dużo rzeczy kupuję na AliExpress, dużo rzeczy kupuję w Chinach, ale tak naprawdę powinniśmy wspierać tą naszą polską firmę, tym bardziej, że robi dosyć fajne produkty. Słuchajcie, ja wcześniej na firmę, na tą firmę nie zaglądałem w ogóle, tak? Wcześniej na tą firmę nie zaglądałem, nie interesowało mnie za bardzo, bo ja nie jestem wielkim fanem stali węglowych. Mam z węglówki kilka noży i mam z węglówki kilka noży i no trzeba o nie dbać, fajnie trzymają ostrość, ale ani się do spożywki to nie nadaje, ani, no wiecie, nie? Więc tutaj mamy takie pudełeczko, które sobie tutaj odchodzi, tak jak widzicie tutaj Paragon dwieście czternaście dwadzieścia, więc to nie jest jakaś kwota potężna. Za te pieniądze raczej nie kupicie jakiegoś amerykańskiego, zachodniego, yy, dobrego, dużego noża, tak? A w tym przypadku, tak jak widzę, dostajemy yy, dosyć fajną rzecz, ponieważ mamy tutaj, o zobaczcie, dostałem Expendable, tak? Micarta Brown, o super, w Micarcie Black yy, i z tej stali N M V, tak? Więc tak to mniej więcej tutaj wygląda. No i te noże, one są wyceniane dosyć wysoko, bo one są cenione na około czterysta, ponad czterysta złotych, grubo chyba zdaje się w tej chwili ponad czterysta złotych. Tak jak wcześniej wspomniałem, ja nie śledzę tutaj tej firmy, ponieważ no, jakby to powiedzieć, ja nie jestem zainteresowany stalami węglowymi, dlatego właśnie kupiłem, e, kupiłem dlatego właśnie tutaj tego e, W Z w Sleipnerze, nie? Więc tak to mniej więcej wygląda, ale to za chwilę sobie tutaj go zobaczymy. Na razie tutaj nasz przyjaciel. Pudełeczko sobie tutaj idzie na boczek. E, pierwsza sprawa jest taka, że ja lubię duże noże i ja lubię noże takie taktyczne, tak, z takim taktycznym zacięciem. Lubię mikartę, wolę mikartę od przede wszystkim G dziesięć. Moim zdaniem mikarta jest o wiele lepszym materiałem. Zobaczcie, jak to tutaj ładnie wygląda. Ta mikarta, ona już mi się tutaj podoba w ogóle. Ja jeszcze tego noża nie wyciągnąłem, a już jestem podjarany, bo naprawdę, słuchajcie, no jest taka magia, jak się otwiera pudełko, co tu dużo gadać. Jest taka magia. Musi być taki, wiecie, przeskok iskry na początku z takim produktem, który, który sobie tutaj będziemy testować, otwierać. I szczerze powiedziawszy, bardzo fajny nóż, bardzo mi się podoba, bardzo dziękuję Wam, panowie z Zapasu, że robicie takie rzeczy po prostu, że to jest polski produkt, to, no to trzeba głośno powiedzieć przede wszystkim, tak, bo, bo fajnie jest wspierać swoich, ale fajnie leży w ręce, już czuję. Mogłaby być trochę grubsza. Ja, ja, ja to będę, słuchajcie, ja to i tak będę przerabiał, nie? Żebyśmy się zrozumieli. Ja i tak będę przerabiał, bo ten uchwyt jest dla mnie troszkę za, za, za cienki. Ja już to czuję, że to jest troszkę taki temat podobny, który tutaj występował w tym, tutaj w tym właśnie W Z dwadzieścia pięć. Zaraz sobie porównamy te dwa noże, rzucimy sobie okiem na obydwa, ale tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Yy, ładnie to wszystko jest obrobione, bardzo fajne tutaj krawędzie, bardzo smukłe. Yy, słuchajcie, powłoka to jest ta cerakota, yy, to jest ta powłoka właśnie ceramiczna yy, i ona jest tutaj lepiej położona moim zdaniem. Wydaje mi się, że jest lepiej położona niż w tym W Z, który kupiłem na militariach, tak? Bardzo fajne logo, podoba mi się. Tutaj mamy nazwę, ten typ stali N M V. No i to wszystko, tak? Nie mamy tutaj nazwy takiego modelu, że to jest właśnie ten Extendable, czy jak on tam się nazywa, więc um, kawał noża, no co tu dużo gadać. Yy, I pochewka. Słuchajcie, pochewka wykonana jest um, z tego A B S-u, tak? To jest to tworzywo sztuczne. Dodatkowo mamy tutaj um, możliwość um, wtoczenia na pasku za pomocą takiej przejścióweczki, która jest wykonana z metalu. I ta przejściówka jest ok, jeżeli ktoś jest takim, wiecie, jakimś tam, jakąś tam osobą, która sobie lubi chodzić do, do lasu i, i, i lubi ten nóż mieć tak pod ręką, bo on troszkę zwisa na biodro wtedy i łatwo się go dobywa, tak? Natomiast jeżeli tutaj mówimy o jakichś służbach mundurowych, jakichś służbach takich, wiecie, wojskowych, to wtedy, no, jak żołnierz się porusza, to niefajne to jest, że coś takiego wisi na tyłku, bo w czasie biegu, w czasie jakiegoś poruszania się, to tam będzie się kołatać, klepać i ta masa będzie się um, przemieszczać, co jest no niefajne, jeżeli, zwłaszcza jeżeli ktoś ma do pokonania y, jakieś tam kilometry w lesie, po jakimś terenie trudnym, to wtedy coś takiego będzie przeszkadzać. Ale słuchajcie, to już zostawiam na recenzję tutaj tego noża, więc spoko. Słuchajcie, tworzywo sztuczne, ludzie, są ludzie, którzy narzekali na to, że one są zrobione z, z tworzywa sztucznego, że to nie jest Kydex. Ja Wam powiem jedno. Przede wszystkim ja już tutaj e, przy okazji tego noża zauważyłem, że bardzo fajnie to tworzywo sztuczne się zachowuje, to jest pierwsza sprawa. E, bardzo dobrze spełnia swoją funkcję jako pochewka, to jest druga sprawa. I trzecia sprawa, jeżeli chcecie ją jakoś przemodelować, to też będzie w recenzji tutaj o tym nożu, jeżeli chcecie ją przemodelować, to nie potrzebujecie tak dużych temperatur, jak jest w przypadku na przykład Kydexu, gdzie no, Kydex musicie nagrzać po prostu i często jest tak, że on się odkształca całkowicie. Całkowicie się prostuje wtedy i wtedy macie lipę, a tutaj wystarczy, że trochę podgrzejecie, coś tam podciśniecie i już jest fajnie, już jest gitara.
Dodatkowo zobaczcie, w tym przypadku w jednym i drugim tutaj mamy ten większy element, który chwyta nóż, tutaj mamy trochę jego mniej, więc tu będzie łatwiej jakby zmienić nawet okładki, gdyby ktoś się uparł, ewentualnie je czymś pogrubić. Ja tak będę robił, że ja tutaj sobie po prostu dam podkładki takie fajne, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Więc spoko. No kawał noża, dobra, się nagadałem. Tutaj mamy gdzieś ze cztery milimetry na spokojnie tej głowni. Słuchajcie, tej stali jeszcze nie miałem. Ostre jak brzytwa. Zobaczymy tutaj na tym paragonie. No raczej, słuchajcie. Co tu dużo gadać. Elegancko. Paragon już nie istnieje. <laughs> Nie, no jestem mega zadowolony. Oczywiście wiadomo, że jak się złapie, to... Nie, naprawdę, cieniutki papierek, a idzie, zobaczcie. E, czy to jest... E, czy tu się ogolimy tym? Mm, z goleniem jest troszkę gorzej, ale słuchajcie, to nie jest nóż przeznaczony do takich rzeczy, nie? No nie okłamujmy się. To nie jest nóż przeznaczony do takich rzeczy. Także y, papier tnie, nie, może nie płynie przez papier, ale, ale tnie, no nie goli, ale to jest, że tak powiem, y, nóż nieprzeznaczony do takich rzeczy. Słuchajcie, ja się obawiałem, że to będzie bardzo ciężkie i bardzo nie, takie nieporęczne, ale mi się teraz wydaje, słuchajcie, mi się teraz wydaje, że on jest lżejszy tutaj od tego. Tak, tak to mniej więcej wygląda. Czyli miałbym porównać dwa noże. Macie od razu porównanie. Słuchajcie, takich materiałów chyba na sieci nie ma jak na razie, nie? Tutaj macie mojego kustomowanego W Z dwadzieścia pięć, którego nie kupicie w czymś takim. Ale o tym będzie materiał, więc zapraszam na, na kanał oczywiście, jak jesteście zainteresowani. Natomiast tutaj mamy już takiego grzeczniut-, grzeczniutkiego dropika. Trochę mamy tutaj też tej głowni. Zdaje się, że tu będzie gdzieś, nie wiem, piętnaście centymetrów, coś koło tego. Na spokojnie będzie tutaj. Gdzieś piętnaście, gruby, fajny czubek, zobaczcie. Może nie tak gruby jak w przypadku tutaj tego, chociaż troszkę cieńszy jest, ale i tak dalej jest gruby, bo, bo jest opcja właśnie tego, że to jest taki nóż właśnie typowo do wszystkiego. Bardzo ładnie wprowadzona krawędź tnąca, bardzo ładnie jest naostrzony ten nóż, z tego co widzę. Równiutko, od, od samego tutaj czojlika do, do czubeczka. Fajny mały czojlik, to mi się podoba w tej konstrukcji, że oni robią takie małe czojliki tutaj. Ja widziałem te, te nowe W Z-y, one mają tutaj taki wielki choil, to mi się nie podoba, ale oczywiście to jest, słuchajcie, yy, są gusta i guściki, nie? Że tak powiem. Natomiast w tym przypadku bardzo fajnie jest zrobiony, bardzo mi się podoba właśnie tutaj ten wzór tego. Tutaj mamy gardę i co ciekawe, zobaczcie tutaj na tą gardę, tutaj mamy ten klocek, ale ten klocek i tak już jest tutaj delikatnie lepiej obrobiony niż to, co ja miałem tutaj. Bo ja tutaj e, na tej gardzie, na tej końcówce gardy miałem taką żyletę normalnie z każdej strony. Gdzie bym nie dotknął, to palec pocięty, nie? Natomiast w tym przypadku tego nie ma. Ja tutaj mogę sobie palcem przejechać, czyli to już zostało tutaj oszlifowane. Tutaj to jakby trochę lepiej jest. Ta stal tutaj, ona nie jest taka ostra, więc yy, no spoko. Ciekawi mnie po prostu pod spodem, yy, jaki mamy, yy, jaki mamy tutaj numer w ogóle. Czy to, czy to jest numer yy, sztuki, czy to jest numer po prostu yy, modelu. To mnie ciekawi. Yy, no i dobra, ja robię, słuchajcie, pauzę i zaraz to rozkręcamy, co? No i dobra, słuchajcie, mam jakiś taki yy, kluczyk i sprawdzamy sobie tutaj to odkręcenie. Ja go tutaj już przed chwilą poluźniłem, było takie trzask i teraz zobaczcie na to. O kurde. Tego to nie ruszę chyba. No, nie tym, nie tym kluczem. Śruby są, zdaje się, zaklejone w ogóle, nie? Próbujemy jeszcze raz z tej strony. O, tej to chyba nie ruszę w ogóle. Chyba inny klucz muszę, bo ten jest jakiś słabszy. Jakieś, jakieś główienko ten, ten kluczyk. Ale zobaczmy. Um, nie ma kleju. Śruby cięte, tak jak widzę. To sobie wysuniemy normalnie. Więc ciekawe, czy one są tak dokręcone po prostu, czy są zaklejone, ale mi się wydaje, że są dokręcone. To tak jak widzimy tutaj, to jest tutaj tyle tej śruby. Widzę, że jest odchudzenie. To jest super, naprawdę fajnie. Ja nie wyobrażam sobie takiego dużego noża, który nie byłby pozbawiony części niepotrzebnej masy, moim zdaniem. Czy taki nóż służy, dzięki temu byłby lepszy, lepszy do rąbania? No tak, ale ile będziecie rąbać? Więcej będziecie ten nóż nosić niż rąbać, więc po co jest, dlaczego miałby być pełny, że tak powiem, tutaj ten tank na dole, nie? Bez sensu zupełnie. A słuchajcie, dla firmy, która produkuje, a jest małą firmą, każda dodatkowa operacja na nożu to są, to, to są, to, to jest czas, to są pieniądze, to są maszyny, to są materiały, amortyzacja, tak? Więc naprawdę spoko. Próbujemy. Nie, ja muszę, słuchajcie, jakiś inny kluczyk, bo ten to ja sobie mogę do nosa wsadzić. No i dobra, słuchajcie, znalazłem taki, e, taki klucz. Zobaczymy, co z tego będzie. O! Patrzcie, co z tego jest. Nie mogę tego normalnie odkręcić, masakra. Niedobrze.
No puść, kolego. No nie da rady. Nie da rady. Nie chcę tego, słuchajcie, o, w ten sposób. Ale dokręcone było. Masakra. Ktoś chyba wziął do siebie, yy, że tutaj te okładki lubią sobie zlecieć. A to tamta druga śruba się odkręca. To ta śruba się tu odkręca teraz. Daje się, tak? Czy nie? Nie. Dobra. Dobra, więc tak to wygląda. Wow. Powiem wam, że to było dokręcone na maksa, nie? Yy, przede wszystkim, o, mamy numer, zobaczcie. dwadzieścia dwa. Yy, no i tutaj mamy właśnie brak tej cerakoty. To jest dosyć ciekawe, bo zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. I teraz tak, słuchajcie, organoleptycznie muszę powiedzieć, że yy, bardzo tutaj, yy, no, te krawędzie tutaj nie są ostre, tak? Czyli tutaj to, co było tu w tym nożu, a co jest tutaj, to jest zupełnie inna bajka. Nie wiem, czy to jest jakiś numer, bo to jest troszkę za niski numer, czy to jest raczej model może noża. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. To już by ktoś musiał z tej firmy odpowiedzieć. To jest, to jest dosyć takie właśnie mnie interesujące. Może napiszę właśnie, spytam się, o co tutaj chodzi mniej więcej. Co jest jeszcze ciekawe, tak jak widzicie, tutaj mamy dwa odchudzenia. I teraz tak, gdyby ktoś chciał sobie zrobić takie odchudzenie, jeszcze to powiększyć, no to gumówka, słuchajcie, i tniemy tutaj ten środek. I mamy wtedy takie dosyć duże odchudzenie. To jest mega fajna sprawa, bo tak, komuś to będzie pasować, sobie to zostawi, a komuś to będzie przeszkadzać, to sam sobie po prostu to tutaj usunie, tak? Tylko pamiętajcie, żeby nie przegrzać metalu, żeby tutaj nie spowodować jakiegoś tam e, przehartowania dziwnego czy czegoś takiego. Chociaż pamiętajcie, że to jest uchwyt, nóż nigdy tutaj nie pęka, nie? To tu musiałoby być jakieś, nie wiem, e, jakaś wada e, mechaniczna, jakaś wada taka konstrukcyjna, żeby tutaj w tym miejscu nóż się uszkodził. Natomiast co jest dosyć ciekawe, to ciekawe, no fajne dla mnie, to jest przede wszystkim to, że ten nóż tutaj nie ma takiego podcięcia pod palec wyciętego i obok nie ma otworu na śrubę. Tak jak jest na przykład w niektórych nożach, ja nie będę tutaj mówił, ale jest taki outdoorowiec polski, który prowadzi tam szkolenia z survivalu i on ma swój nóż. Spoko gościu, ja bardzo lubię te materiały oglądać, fajne rolki ma, tam, że o jakichś zwierzętach, jak się tam patroszy i tak dalej, tylko że tam w tym jego projekcie właśnie jest coś takiego, że jest fajny ten nóż, jest fajna, fajna głownia i jest tutaj takie podcięcie i zaraz przy tym podcięciu jest otwór po prostu na śrubę. I teraz tak, wiadomo, że to tamten nóż to jest taki nóż, wiecie, taki turystyczny, yy, bushcraftowy, można powiedzieć. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o nożu, kto, kto, ktoś by chciał, nie wiem, wykorzystywać tam ten taki nóż do survivalu i musiałby, nie wiem, gdzieś tam zawisnąć na takim nożu albo robić z niego jakiś oszczep czy coś takiego. W warunkach polskich no to jest rzadko spotykane, tak? Ale cholera wie, wiadomo, nie? Ludzie mają też różne pomysły.
to wtedy w tym miejscu jest po prostu, e, oczywiście oprócz czubka, bo czubek też jest narażony wtedy na złamanie, ale to miejsce właśnie jest narażone wtedy na uszkodzenie, tak? Gdybyśmy chcieli gdzieś tam, musieli zablokować ten nóż, zaklinować i go łamać, to to jest właśnie w tym, w tym miejscu jest najsłabszy i zawsze w tym miejscach e, nóż pęka, ewentualnie gdzieś na głowni, ale to już jest jakiś tam problem z hartowaniem byłby, nie? A to tak, wiecie, e, osobno o, o nożu. Więc bardzo mi się to podoba, bardzo mi się ten fajnie tank, tank mi się bardzo ładnie podoba. Bardzo ładny, zgrabny jest przede wszystkim ten nóż. Mimo tego, że jest taka, ta budowa jest taka prosta, no to muszę Wam powiedzieć, że ten kształt ma coś w sobie. Na zdjęciach, jak oglądacie zdjęcia jakieś tam, wiecie, na, na sklepach różnych czy na materiałach, to zdjęcia nie oddają tego tak naprawdę, co dostajemy tutaj. A dostajemy naprawdę zacny kawałek metalu, fajnie ogarnięty i wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobrze wydany pieniądz w tym przypadku. Czy ten nóż jest wart czterysta złotych, czy tam ponad czterysta złotych? Mm, nie wiem. Musiałbym go jakoś potestować, musiałbym coś wiedzieć więcej na temat tej stali, a tak przyznaję się bez bicia, że tą stal mam pierwszy raz w rękach i no i dzięki właśnie tutaj temu zakupowi będę mógł coś więcej powiedzieć, ale to dopiero, słuchajcie, jak się zacznie jakiś taki sezon, wiecie, wiosenny, jak zacznę w pracy wyjeżdżać na różne takie wyjazdy, gdzieś będę w lesie na pewno nieraz, to na pewno ten nóż będzie w użyciu i wtedy będę mógł coś więcej powiedzieć na ten temat, więc jeżeli czekacie na recenzję, to jeszcze chwilę poczekacie. Jeżeli chce Wam się czekać, to oczywiście zapraszam. Więc tutaj ten nóż na razie sobie idzie na bok, natomiast tutaj mamy te okładki. No, powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie ta mikarta wygląda przede wszystkim, bardzo mi się to podoba. Ona tutaj taka jest trochę tępawa, wiecie, taka, tutaj by brakowało trochę um, takiego papieru um, wodnego, żeby to delikatnie wy, wyszlifować, ale nie ma żadnego problemu, to możemy sami zrobić po prostu. Sami możemy tutaj sobie to zrobić. Tutaj mamy jeszcze otwór na przelotkę, tak jak widzicie tutaj też w nożu, otwór na przelotkę i tak jak widzicie tutaj on jest uformowany też taki zbijak tutaj, ta końcóweczka, tak? Czyli jakbyście chcieli po prostu tutaj, tak jak ja tutaj zrobiłem w tym swoim, zobaczcie, yy, tak jak ja zrobiłem tutaj w tym swoim, że po prostu w tym miejscu zrezygnowałem tutaj z tej okładki. Zresztą też musiałem zrezygnować, ale to już z materiału będzie wynikać, żeby sobie tutaj zrobić taki zbijak, żeby w razie czego jak uderzę coś w, w coś twardego, tak? No różne to mogą być rzeczy, jakieś orzechy, może kawałek drewna, cokolwiek trzeba będzie rozbić, to ja nie uszkodzę sobie tutaj tej okładki, ona mi nie pęknie tutaj do śruby, tylko właśnie jest tutaj odsłonięte na tyle, że mogę spokojnie tutaj używać tego zbijaka i tutaj też można byłoby właśnie zrobić to samo w tym przypadku, tak? Więc na spokojnie. Dodatkowo tutaj, tak jak mówię, kształt jest dosyć prosty, <clears throat> można spokojnie tutaj jakiś podkładki dać jeszcze pod te okładziny, tak żeby sobie tutaj zwiększyć tą grubość. Ja tak zrobię, bo, bo tutaj jest troszkę dla mnie za mało, ja to czuję, że to jest za mało. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak na oko można byłoby powiedzieć, że jest zbliżone do siebie, są te dwa wymiary. Natomiast mi się wydaje, że tutaj mamy znowu sześć milimetrów, tylko to sześć milimetrów jest trochę szersze tutaj w tym przypadku, tak? W przypadku tutaj tego W Z dwadzieścia pięć, sześć milimetrów było na środku i ona była tak od razu zwężana z jednej i z drugiej strony do środka. Środek był najgrubszy tutaj w przypadku tego noża i ja tego nie mogłem, że tak powiem, zdzierżyć. <laughs> Dlatego musiałem tutaj zrobić G dziesięć swoje własne. Natomiast w tym przypadku mamy chyba, zdaje się, sześć milimetrów, ale jest bardzo szeroko to rozciągnięte i dlatego tutaj mamy trochę więcej tej przestrzeni, dzięki czemu na pewno tutaj będzie mniejszy nacisk, jak będziemy wykonywać jakieś takie prace obozowe. Ale fajne jest to, że, ten, że, to, że ta głownia jest taka długa, że to jest fajne takie. Wydaje mi się, że to będzie mega poręczne i, i przyjemne w użytkowaniu. No śruby jeszcze tutaj, nie? Te śruby, słuchajcie, no na pewno są dłuższe niż te, które były tutaj w tym W Z. To już widzę, że tutaj te tuleje wewnętrzne, one są dłuższe. Natomiast te śruby, ja chyba sobie jednak wsadzę tutaj takie na śrubokręt płaski. Tutaj te cięte, to ja im podziękuję. Ja sobie tutaj wszystko pomierzę i wyjdzie na to, że jak one tutaj głęboko siedzą, ale tej to nie mogłem odkręcić. Dobrze, że tą odkręciłem i mogłem za pomocą podkładki tutaj tej okładziny odkręcić tą śrubę. No słuchajcie, z tej strony jest, patrzcie się, ona w ogóle nawet nie chce z tej tulei wyjść, nie? Jest za, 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 zaklejona. Nawet w, nie ma takiej chyba opcji, nawet żebym ją w palcach, nie, ona mi się ślizga. To, to tak wygląda właśnie, jakby ona tutaj była zaklejona i tak dokręcona na maksa, nie? W ogóle. Ani w jedną, ani w drugą stronę tutaj tego się nie da. Może jakieś kombinerki, coś. Nie wiem, czy tutaj nie, nie zniszczę tego. Złapiemy sobie tutaj, o. Dobra, idzie. O, ale dokręcono jest to, masakra. Dobra, udało się to rozkręcić, tyle fajnie. Dobrze, że tego nie zakleili, bo przy takim skręceniu to byłaby masakra jakaś, nie? No, więc spoko. Dobra, kończę materiał, bo strasznie długi, miał być tylko taki rozpak, a wyszło coś więcej, wyszło troszkę porównania, troszkę żeśmy zajrzeli do środka, więc wydaje mi się, że taki materiał do Was, dla Was będzie ciekawy dosyć. Tutaj jeszcze sobie zobaczcie na te dwa noże. Słuchajcie, one są bardzo do siebie podobne, mega do siebie podobne, bardzo zbliżone tak gabarytem i, i, i tym wyglądem, takim, wiecie, Nie, nie samą krawędzią dookoła, obrysem, tylko ogólnie wyglądem są bardzo do siebie zbliżone. Tutaj zdaje się mamy troszkę szerszą tą głownię, tutaj mamy troszkę węższą, ale mamy też zupełnie inny szlif, bo tutaj mamy szlif płaski, wysoki, taki wiecie, na powiedzmy na osiemdziesiąt procent, a tutaj mamy taki na sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt procent, też płaski szlif, tak? Tutaj mamy clip pointa, bo mamy ten czubek ścięty. Ogólnie fajnie by było, jakby ta firma e, zrobiła jeszcze troszkę inne projekty, bo jak oglądacie te wszystkie zdjęcia, one są bardzo zbliżone do siebie, te projekty, ale to już e, może innym razem. Także ja Wam, słuchajcie, dziękuję na chwilę obecną, bo jeszcze bym gadał i gadał, ale naprawdę już skręcam ten nóż, zaraz będę go tutaj ogarniał i te podkładki sobie od razu będę robił, więc tutaj będzie oczywiście delikatne e, mieszanie, motanie. E, panowie z zapasu, jeżeli to oglądacie, na pewno to zobaczycie. Nie wiem, czy oglądaliście wcześniejsze materiały. E, to jestem ciekaw, o co chodzi z tym numerem tutaj. Czy to jest numer, czy ja muszę do Was maila wysyłać z zapytaniem, czy, czy po prostu ktoś mi tutaj odpowie właśnie pod tym materiałem filmowym w sekcji komentarzy, co to dokładnie jest to E X F dwadzieścia dwa. Czy to jest model po prostu noża? Extendable, tak? To by pasowało w sumie. Chyba tak, tylko ten numer, to rok produkcji nie. Co to będzie? To właśnie dwadzieścia dwa. Czy to jest model po prostu wykończenia, tak? Czyli mamy, że mikarta, w tym, w tym kodzie jest zapisane, że mamy mikartę i mamy wykończenie po prostu kolorystyczne, tak? Że mamy tutaj tą cerakotę plus, e, plus, plus, plus tutaj tą pochewkę z, z tego naszego tworzywka sztucznego, czyli z tego naszego A B S, A B S-u, tak? To jest to? To jest sto dwadzieścia dwa? Dobra, jeżeli tak, to dajcie znać i ja Wam dziękuję za materiał i dziękuję Wam za przesyłkę. Cieszę się, że takie coś do mnie przyjechało, że taki fajny nożyk. Zobaczymy, co tam będziemy mogli nim zrobić w terenie i o ile on będzie tutaj konkurował tak naprawdę na chwilę obecną z tym nożem, tak? No bo w sumie czemu nie, nie?